Można powiedzieć promocyjnie ta sztuka się obu zespołom. Przypominam, że będą organizatorami Szwajcarzy Mistrzostw Europy dwa tysiące ósmego roku. Natomiast y, Ukraina stara się z Polską o Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwunastego roku, że promocyjnie ta sztuka nie do końca dzisiaj się udała, że widać Mistrzostwa Świata są silniejszą imprezą od Mistrzostw Europy.
No tak, ale, ale o tym, że, że mecz przebiegał tak, jak przebiegał, zadecydowała słabość obu zespołów, nie, nie, nie tylko Ukrainy, więc nie musimy się akurat specjalnie martwić, że, że to będzie jakiś minus, jakaś ujma w naszych wspólnych staraniach.
W takim razie macie jeszcze tylko jedno typowanie. Pojedynek Włochy-Ukraina.
No, wyglądałoby na to, że, że absolutnie Włochy, natomiast no jest, jest pewne, że Włosi są z jednej strony drużyną, drużyną lepszą piłkarsko, z drugiej strony do tej pory pokazał, pokazała ta drużyna, że nie są nie jest nastawiona na frontalną, frontalny atak i na zdobywanie gradu goli, a przeciwnik będzie miał w składzie Szewczenkę, który tę jedną brameczkę na mistrzostwach będzie chciał jeszcze byłym kolegom z Serie A strzelić.
Lepsi piłkarsko na pewno. Może tak. Tak, zwłaszcza na pożegnanie z tą ligą. Yy, proszę Państwa, ale dziś mamy oczywiście wielki szlagier Brazylia, Ghana, szesnasta trzydzieści, yy, program drugi i Noc Kibica, dwudziesta trzecia trzydzieści, gdzie pokażemy skrót innego wspaniałego meczu. Miejmy nadzieję Hiszpania, Francja. Dziękuję bardzo, dziękuję Maciej za pomoc, dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Czwartkowe mega komedie dwójkowe. Już niebawem Danny DeVito i Billy Crystal spróbują wyrzucić mamę z pociągu. Whoopi Goldberg jako Eddie przewiezie nas swoją taksówką po Nowym Jorku. Julia Roberts i Nick Nolte rozpoczną dziennikarskie śledztwo i pokażą, jak bardzo kochają kłopoty. A tydzień później w głowie pewnego hydraulika pojawi się mrzonka. Steve Martin jako sierżant Bilko postawi do góry nogami życie pewnej jednostki wojskowej. John Travolta, ambitny bandzior, spróbuje dorwać małego Danny'ego DeVito. A potem wywoła prawdziwą gorączkę sobotniej nocy. I jeszcze Gene Wilder zakocha się po uszy w pociągającej kobiecie w czerwieni. Mega komedie w lecie na dwójce. Już wiecie.
Będziemy krzyczeć.
Halo! Halo! Otwieraj, rozumiesz? W tej chwili!
Będziemy rzucać uroki.
Jak rano sklep się otwiera, to drzwiami trzeba pomachać.
Będziemy rozkręcać interes. Mam zamiar się usamodzielnić.
Łatwiej sobie z trzema oprachami poradzić niż z całą mafią, nie?
Chodzi o to, żebyś ze dwoje drzwi otworzył.
Byłem włamywaczem, nie chwaląc się, bardzo cenionym.
Niech świat się o tym dowie.
Dokładnie tak powiedziała?
Bardzo dokładnie powtórzyła mi dwa razy, żebym nie zapomniał.
Agata.
Dorota. Mariola. Od trzydziestego czerwca Wiedźmy w dwójce. Bawcie się dobrze.
Przecież to ty miałeś bilety, prawda?
Bo się wścieknę i nigdzie nie pojedziesz.
Przestań! A to ci po co?
Bierze się bawoła.
Tak?
I go tak
O matko!
Pan reżyser!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Powiedz.
Ja lecę do pracy, ponieważ ja wypoczywam w pracy. To jest wór pomysłów do nowego programu Podróże z żartem, który zresztą wy poprowadzicie. Po wakacjach.
Jeżeli przeżyliście jakieś nieprawdopodobne, wspaniałe, niewiarygodne przygody w Grecji albo w Egipcie,
albo na Kubie,
albo w Brazylii,
to musicie opowiedzieć nam o tym w nowym show dwójki, które nazywa się Podróże z żartem.
Żartem!
Możecie do nas przysyłać odlotowe filmy i wspaniałe zdjęcia na autorów najlepszych prac. Czekają super nagrody.
Macie czas tylko do dziesiątego sierpnia. Materiały przysyłajcie z dopiskiem Podróże z żartem na adres podany na ekranie.
Wyjeżdżaj z humorem, wracaj z żartem.
Już starożytni. Z reguły, gdy słyszymy taki początek opowieści, przestajemy słuchać. Ale wierzcie mi Państwo, starożytni odkryli bardzo wiele mądrych rzeczy, o których z czasem zapomniano. A doskonale wiedzieli o tym, że salus per aquam, czyli zdrowie przez wodę. A gdy do wody dodamy gaz, który nazywa się ozon, będziemy mogli być pewni, że zapomnimy o tym, co zadaje nam ból, cierpienie i daje złe samopoczucie. Czyli o celulicie, o chorobach skóry, o rozstępach, reumatyzmie i bólach kręgosłupa. Powiecie, że przesadzam. Nie, nie przesadzam. Posłuchajcie.
Gdzie kryje się sekret witalności, dynamizmu i młodego wyglądu gwiazd mody i mediów? Kryje się on w wodzie i ozonie. Przedstawiamy Mata ozonowa. To ona może być dla ciebie tą szansą, z której dawno korzystają już słynni ludzie showbiznesu i świata mediów. Mata ozonowa pozwoli ci prowadzić w domu terapię ozonową połączoną z hydromasażem, dostarczając do twojego organizmu ozon. Cudowny związek tlenu, który naprawdę jest w stanie czynić cuda. Popatrzcie, tak wyglądały rozstępy na skórze jednej z kobiet. A tak wyglądała jej skóra po dwóch miesiącach kąpieli ozonowych. A oto kolejny przykład. Egzema. Przed kuracją ozonową i po.
Po dwóch miesiącach kąpieli ozonowych bóle reumatyczne zniknęły. Poczułam się jak nowonarodzona, to, to było nowe życie.
Zaczął wreszcie szybciej zasypiać, lepiej, dłużej śpi, jest spokojniejszy, no i nie boi się już kąpieli, bo to dla niego jest zabawa.
Ja mam własną firmę, pracuję po dziesięć godzin dziennie, czasami dłużej i to wykańcza fizycznie i psychicznie. I codziennie wieczorem biorę kąpiel ozonową. Codziennie. I dzięki niej wracają mi zdrowie i siły.
Proszę Państwa, jest dzisiaj z nami doktor Mariusz Posłuszny, specjalista rehabilitant zajmujący się terapią ozonową. Panie doktorze, do czego może przydać nam się mata ozonowa?
To rzeczywiście niezwykła mata, łącząca w sobie funkcję dwóch elementów: leczenia sanatoryjnego i leczenia w dobrych gabinetach kosmetycznych.
Wspaniale, ale proszę jednak wytłumaczyć nam, dlaczego tak się dzieje.
Otóż te bąbelki, które pani widzi wydobywające się z maty, to jest właśnie ozon.
Nasi widzowie mogą jednak nie wiedzieć. Zapytam więc, co to jest ozon?
To jest to, co tak pachnie po burzy. Proszę sobie przypomnieć, jak łatwo i dobrze się wtedy oddycha.
Tak, ja mam wrażenie, jakby wracały mi siły. Czuję się o wiele zdrowsza i o wiele silniejsza.
Bo tak właśnie działa ozon, aktywny związek tlenu. Skutek tej aktywności to nasycenie ciała tlenem. Możemy powiedzieć obmycie naszego organizmu w masie atomów tlenu.
Kąpiemy nasz organizm w aktywnym tlenie. Proszę powiedzieć, co się wtedy takiego dzieje?